Nie przegap wiosennej kolekcji w Pepco. Zobacz, co warto kupić.
Ogromnie spodobały mi się te wiosenne kubki z wytłoczonymi zielonymi kwiatami. No po prostu są przepiękne, koszt dwanaście złotych. W ogóle teraz Pepco poszalała z kubkami.
Tych.
Ten jest cudowny, piętnaście złotych, ten jest prześliczny, także piętnaście, a jeżeli wolicie spokojne wzory, to jest także taki biały, dwanaście złotych. Ogromnie także spodobała mi się ich nowa kolekcja talerzy w nieregularnych kształtach. Są dostępne także miski i talerze typu taca, na które można coś wystawić. Nie jest to tania kolekcja, ale przecudowna. Spodobała mi się także ta koszulka, ma naprawdę fajny napis. Wdycham przyszłość, wydycham przeszłość. Fajny tekst i bardzo ładny wzór. Jest także już kolekcja wielkanocna. Ja zazwyczaj takich rzeczy nie kupuję, bo szkoda mi pieniędzy, ale znalazłam po prostu przecudny kubek z uszami, no jest prześliczny.
Ny.
Szklany pojemnik także z uszami, czy jakaś kolekcja bardziej uniwersalna w kwiaty.
No.
No ślicznie to wygląda. Także foremki wielkanocne. Jest z czego wybierać.